Całe to oszustwo. Wszystkie te kłamstwa. A teraz światło? Dlaczego? Puścić dochodzenie Straży Przedniej 9.13.2.1.18.21. Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś omówimy teaser, który wrzucił profil Destiny 2 na swojego Twittera. Także pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem. Pierwsze słowa skierowane do nas to Survive the Truth, czyli jak to zostało przetłumaczone, staw czoła prawdzie. Mamy pokazaną Savathun razem z dopiskami jej tytułów, czyli boginia roju, co jest oczywiste, siostra kształtów, ponieważ umie używać jakiejś odmiany polimorfii, inaczej zmieniania się w kogoś innego, oraz łamaczka miecza i tu prawdopodobnie chodzi o łamanie drogi miecza, czyli Sword Logic. Następna plansza daje nam przebłyski do tego, jak długo ona mogła nas tak oszukiwać. Nad tym warto się pochylić. Przede wszystkim to, że od sezonu łowów była ona Ozyrysem, nie znaczy, że od tamtej pory nas oszukiwała. Robiła to znacznie dłużej. Pamiętacie nucenie jej pieśni przez Wronę? Była pewna osoba, która nuciła tą pieśń wcześniej. To był Shaxx. I udowadnia to historia z broni Chrysura Melo, że najprawdopodobniej był on pierwszym.
Jest tam sporo o tym, co już wiemy, ale ostatnia część, która jest początkiem tych oszustw, jest na samym dole. Savathun objawiła się wewnątrz wiszącej czaszki Ahamkary. Mężczyzna pod nią dobył broni, ale ona przycisnęła twarz przez liny, otworzyła usta i zaśpiewała. Mężczyzna zatrzymał się, schował broń i odwrócił. Zapomniał. Ona wtopiła się znów w czerep. Zwracała uwagę na swoją ofiarę po drugiej stronie platformy i nuciła cicho pieśń, aby się zamaskować. W końcu mężczyzna zaczął nucić z nią i uśmiechnęła się. Tutaj mamy całkowicie pewność, że chodzi o Shaxa. Nucił on tą pieśń, kiedy święty powiedział, że chce, żeby zaśpiewał. Do tego tylko on miał nad sobą czaszkę Ahamkary. A prawdopodobnie jeśli po drugiej stronie platformy miałaby być jej ofiara, to mógłby to być Zavala. Kolejna plansza mówi o ukradnięciu światła. Nie wiemy oczywiście jak i dlaczego, chociaż i jedno i drugie możemy spekulować. Co do tego, jak to zrobiła, to wiemy o zbieraniu światła ze strażników na Tytanie oraz o dostarczeniu duchów przez Wronę do Savathun. Ale dlaczego? Prawdopodobnie czerw ogranicza Savathun. Wymaga od niej pożywienia wciąż i wciąż. Do tego idzie ona praktycznie na wojnę ze wszystkimi, ale chce ich wszystkich rozegrać w szachach 5D. Warto zauważyć, że mamy też obok napis, który odnosi się do Lewiatana oraz do Kalusa, pod zdjęciem Gahlerana. Kolejna plansza to pokazanie trójki bogów roju. Mamy od lewej Oryksa, Xivu Arath oraz Savathun. Jest sugestia, że może to być zemsta, ale nie sądzę. Wydaje mi się, że to jest o wiele za mało. Ciekawi mnie natomiast ten znak zapytania na Xivu Arath. Na Oryksie mamy krzyżyk, więc uznajemy go za pokonanego. Czyli znak zapytania mógłby znaczyć, że nie wiemy, co się z nią dzieje? Ale wiemy, gdyż mamy jej flotę pod śniącym miastem. Może to zostać wytłumaczone później, ale zastanowiłbym się, czy Xivu Arath nie stanie się coś w tym sezonie. I czym właściwie Savathun się stała? Faktycznie to, co trzeba tu odnotować, to to, że ona totalnie się zmieniła. Oprócz tego, że dostała skrzydeł, to przede wszystkim ma ze sobą światło oraz ducha. Czy to czyni z niej strażniczkę? I co na to wędrowiec? Jest bardzo wiele pytań i byłoby miło pogadać z wędrowcem o tym, co właściwie się dzieje i czemu właśnie ona ma światło.
Ostatnią planszą jest Savathun z podpisem Złodziejka. Wiadomo, że Straż Przednia będzie ją tak traktować, w końcu najłatwiej jest tak powiedzieć. Ale jeżeli mamy stawić czoła prawdzie, to co jeżeli Savathun wcale tego światła nie ukradła? Tu dochodzimy do problemu, na który Dziobak zwrócił uwagę. Jesteśmy strażnikami i powinniśmy się bronić, ale czy będąc agresywnym w stronę Savathun, czyli pokonując ją w jej świecie, nie będziemy tymi napastnikami? Co na to wędrowiec? Może uzna, że staliśmy się czymś na kształt roju, że kierujemy się drogą miecza. Może tak dojdzie do dodatku Lightfall. Sam teaser jest jak dla mnie bardzo dobrze zrobiony. Daje taki klimat teorii spiskowych i dochodzenia do jakiejś przerażającej prawdy. Niestety, ale mamy jeszcze dużo czasu do wyjścia dodatku Królowa Wiedźma i moim zdaniem fabułę, żeby popsuć, trzeba by było mieć bardzo wyjątkowy talent do tego. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym teaserze. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.